Cześć, witajcie w kolejnym dniu naszej serii 100 dni do matury z poziomu podstawowego. Będziemy sobie kontynuować ten temat, który rozpoczęliśmy ostatnio, czyli temat funkcji kwadratowej. Dzisiaj będę chciała się skupić głównie na zamianie postaci oraz co z tych postaci możemy wywnioskować. Dodatkowo będę chciała powiedzieć troszkę więcej o osi symetrii. No dobrze, więc przejdźmy sobie do króciutkiego wprowadzenia. Ale zanim to zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jeżeli zostawicie właśnie suba. Dodatkowo będzie mi ogromnie miło, jeżeli zostawicie jakiś komentarz oraz polajkujecie. I co więcej, zapraszam Was do grupy na Facebooku. Link do grupy znajdziecie w opisie. Z grupy dowiecie się najwięcej, jeżeli chodzi o aktualności. Dodatkowo na grupie zamieszczam PDF-y, różne inne rzeczy, na przykład z webinarów, matury też właśnie w PDF-ach i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zapraszam Was do grupy i zapraszam Was do innych moich social mediów, na których czasem jestem aktywna. No dobrze, to w takim razie zaczynamy, nie przedłużając. Mamy postać ogólną, tak? Ax kwadrat plus bx plus c i ona jest zawsze. Tak naprawdę postać ogólną możemy uzyskać też z każdej innej postaci, po prostu wymnażając. Pokażemy sobie, jak to działa. No ale oprócz postaci ogólnej mamy też postać na przykład kanoniczną. I postać kanoniczna, ona też jest oczywiście zawsze, no bo postać ogólną mamy zawsze, postać kanoniczną też mamy zawsze dla każdej funkcji kwadratowej. I postać kanoniczna, jakbyśmy sobie, o może tutaj właśnie zapiszmy sobie to jako funkcję, nie jako równanie. No i postać kanoniczna ma taki wzór x minus p do kwadratu dodać q. Tak naprawdę czemu kanoniczna? Dlatego, że ta postać, ona wzięła się stąd, że zaczynamy sobie naszą funkcję od funkcji na przykład ax kwadrat, tak? I przesuwamy ten wykres funkcji o wektor pq, czyli p jednostek w prawo, q jednostek w górę. No i wtedy uzyskujemy właśnie tą naszą postać. O. F od x równa się a, x minus p do kwadratu dodać q. Tak, czyli tutaj byśmy sobie zrobili jakieś tam przesunięcie tego wierzchołka. O, no i w taki sposób by się to nam zachowało. Ale właśnie, bo ja mówiłam o tym wierzchołku, ale tak naprawdę nie musicie szukać <laughs> wektora i tak dalej. Jedyne, co musicie znaleźć, to po prostu wierzchołek, tak? Czyli z chociażby postaci ogólnej możemy sobie znaleźć współrzędne wierzchołka P i Q i tutaj mamy na to wzory, to jest minus b przez 2a, no i Q, przypomnijmy sobie, możemy wyliczyć jako minus delta przez 4a, ale możemy też to policzyć jako f od p. No to w takim razie Później wystarczy nam podstawić. Tak? No i zwróćcie uwagę na to, że to jest x minus p do kwadratu i co więcej, zwróćcie uwagę na to, że jest to a z przodu, przed tym naszym nawiasem całym. No i poza jest q. No i teraz ta postać iloczynowa. I ona nie istnieje zawsze, to znaczy czasem. Wszystko zależy, tak? Postać iloczynowa będzie istnieć tylko wtedy, kiedy będziemy mieć miejsca zerowe, dlatego że postać iloczynowa wykorzystuje miejsca zerowe. No a miejsca zerowe będziemy mieć tylko wtedy, kiedy będziemy mieć tą deltę większą bądź równą od zera, prawda? Więc możemy sobie to w ogóle rozdzielić. Dla delty większej od zera ta nasza postać iloczynowa to będzie a razy x minus x1 razy x minus x2, gdzie to nasze x1 i to x2 to są miejsca zerowe. Tak, no i my mamy na to wzory, one oczywiście są dostępne w tablicach i to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a. No to wtedy mamy taką postać. Dla delty równej 0 też mamy postać iloczynową i to jest a razy x minus x0 kwadrat, gdzie to nasze x0 to jest minus b przez 2a po prostu. No zresztą ma to sens, no bo wtedy pod pierwiastek tutaj podkładamy 0, więc uzyskujemy jedno miejsce zerowe dwukrotne. No i wtedy ta postać będzie miała taki wzór, a dla delty mniejszej od zera jest jej brak, czyli z postaci ogólnej bardzo łatwo można przejść, po prostu wymnożyć. No i teraz ja Was tutaj gorąco zapraszam jeszcze do takiego dłuższego filmu odnośnie tej zamiany i tego, w jaki sposób możemy to robić, gdzie rozpisuję różne ciekawe przypadki i tak dalej, więc oczywiście postaram się, jeżeli nie zapomnę, postaram się Wam go podlinkować, no i bardzo zapraszam do zobaczenia. No właśnie, no ale ja powiedziałam, że jeszcze coś więcej powiemy sobie na temat tego naszego P. No i to jest też dość, dość ciekawa rzecz, to znaczy mamy tą pierwszą współrzędną wierzchołka i my wiemy, że my jesteśmy w stanie sobie przy jej pomocy wyznaczyć wzór osi symetrii paraboli, prawda? No bo parabola, czyli wykres tej funkcji kwadratowej, ma oś symetrii o równaniu x równa się p, gdzie to p to jest właśnie ta pierwsza współrzędna, czyli to jest nasza oś symetrii. No i co to znaczy o tej funkcji? Już coś ostatnio wspomnieliśmy, ale to znaczy tyle, że jakbyście sobie ją na kartce narysowali i zgięli wzdłuż tej osi symetrii, to po prostu te ramiona tutaj się nam ładnie pokryją, tak? Czyli z prawej i z lewej strony, jak będziemy równo się oddalać od tej osi symetrii, to będziemy mieć takie same wartości. No właśnie, co to nam daje? To nam daje na przykład coś takiego, że jeśli my mamy dwa miejsca zerowe, na przykład, tak, jakieś x1 i jakieś x2, no to wtedy to nasze P też sobie możemy z tego wyznaczyć x1 przez x2 przez 2. No bo tutaj będziemy mieć taką samą odległość, tak? To jest dokładnie ta sama odległość, bo te nasze będą leżeć na tej samej prostej.
Y równa się f od x1 równa się f od x2. I tego wzoru nie ma w tablicach, ale co więcej, my możemy sobie to rozbudować, to znaczy to nie muszą być tylko i wyłącznie miejsca zerowe. To mogą być dowolne punkty, czyli ten wzór będzie działać nie tylko dla miejsc zerowych, ale będzie działać dla takich x1 i x2, że funkcja wynosi tyle samo. Czyli na przykład, jeśli będziemy wiedzieć, że f od 5 równa się f od 1 i to się równa 3 na przykład, tak, to nie muszą być miejsca zerowe. To się równa 3, to ja już z tego od razu wiem, jeżeli wiem, że to jest funkcja kwadratowa, to nasza f, że p to będzie 5 dodać 1 przez 2. No, czyli akurat też 3, tak? Gdybym wiedziała, że f od na przykład 3 równa się 5 i f od 8, albo nie wiem, 7 równa się też 5, znowu zły przykład, weźmy sobie f od 9, o, równa się też 5, to stąd będę wiedzieć, że p to jest 3 dodać 9 przez 2, czyli 6, tak? Czyli to nasze równanie osi symetrii to będzie x równa się 6, akurat tutaj w tym przypadku. I tak dalej, i tak dalej. W szczególności będzie to działać dla miejsc zerowych, ale no będzie to też działać dla innych, tak? Ten y nie musi być 0, tak? Czyli nie tylko dla miejsc zerowych, ale dla wszystkich takich x-ów 2, x1, x2, że funkcja przyjmuje dla tych x-ów tę samą wartość. No dobrze. No to pierwsze zadanko. Wyznacz wzór funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej i iloczynowej, o ile istnieje. No to zacznijmy od tej postaci kanonicznej. W jaki sposób przejść od takiej ogólnej do kanonicznej? No powiedzieliśmy sobie, że kanoniczna wykorzystuje wierzchołek, więc tak, a tutaj to jest 2, b to jest minus 6 i c to jest minus 8. Więc ja potrzebuję wierzchołka, czyli ja potrzebuję p i q. No to policzmy sobie najpierw to nasze P. Wzór na P jest w tablicach, to jest minus b przez 2a, czyli to będzie minus minus 6 przez 4, czyli to będzie 6 czwartych, czyli 3 drugie. Do Q możemy oczywiście zrobić, że to jest f od p, czyli f od 3 drugie i tak wyliczyć, ale możemy też sobie zrobić to w ten sposób, że wyliczymy sobie deltę. Delta i tak się nam później do miejsc zerowych przyda. Więc to będzie co? 36 minus 4 razy 2 i razy minus 8. Czyli to jest 36 dodać 64, czyli to będzie 100, więc pierwiastek z delty to będzie 9, 10. Więc tak, Q to jest minus delta, czyli minus 100 przez 4a, czyli przez 8. No to 100 dzielone na 8 to jest 25 drugich oczywiście na minusie. Więc postać kanoniczną ja już mam. Bo postać kanoniczna to będzie a, czyli 2, x minus p, czyli x minus 3 drugie do kwadratu, dodać q. U nas to q to jest minus 25, więc minus 25 drugich. Znaczy no, q to jest minus 25 drugich, więc tu też będzie minus 25 drugich.
To ja już też wiem, z racji tego, że ta delta wyszła większa od zera, że ja mam postać iloczynową i mam dwa miejsca zerowe. Czyli mogę sobie policzyć x1 i mogę sobie policzyć x2. X1 to jest minus b, minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus b to będzie 6, minus 10 przez 2a, czyli przez 4. Czyli minus 4 przez 4, czyli minus 10, a tu będę mieć minus b dodać, czyli minus 6 dodać 10 przez 4, czyli 4. Więc ta postać iloczynowa też istnieje i będzie wynosić a razy, czyli 2 razy x minus x1, czyli x minus minus 1, czyli x dodać 1, x minus x2, czyli x minus 4. No i tak naprawdę mamy to. No a teraz, zanim nie przejdziemy do kolejnego zadania, wyobraźmy sobie, że mamy na przykład taką funkcję. To jak na przykład przejść do postaci ogólnej z takiej funkcji? Wystarczy wymnożyć, tak? Czyli wystarczyłoby, że ja sobie po prostu tutaj podniosę to do kwadratu. Teraz wymnożę przez to 2. O, to minus 5 zostaje, no i na końcu sobie to uporządkujemy. Czyli 2x kwadrat minus 8x dodać 3. Tak samo będzie to działać dla postaci iloczynowej. Czyli na przykład będę mieć 2x minus 1, x dodać 1. No dobra, niech będzie. O. No to tu mam minus 2, tu sobie wymnażam każde przez każde, albo zauważam, że mamy wzór skróconego mnożenia x kwadrat minus 1, no i teraz po prostu sobie przez to minus 2 przemnażam. No i to by była postać ogólna. Na przykład do kanonicznej mogę sobie przejść chociażby przez tą ogólną. No i znowu zapraszam Was do tamtego filmu, gdzie pokazuję, jak na przykład przejść z iloczynowej do kanonicznej bez przechodzenia przez ogólną i tak dalej. Bardzo fajny, moim zdaniem, rozwojowy film pokazujący te różne postacie i te przejścia. Zadanko drugie. W kartezjańskim układzie współrzędnych przedstawiono fragment paraboli, która jest wykresem funkcji kwadratowej f. Wierzchołek tej paraboli oraz punkty przecięcia z osiami mają obie współrzędne całkowite. Mamy zapisać w wykropkowanym miejscu zbiór rozwiązań takiej nierówności. No to co? Potrzebujemy miejsc zerowych. No to ja sobie tu patrzę, że te nasze miejsca zerowe to jest 1 i 5, prawda? No to skoro mnie będą interesować te x, dla których f od x jest mniejsze bądź równa, czyli po prostu gdzie ta funkcja jest poniżej osi, czyli to będzie, o, przepraszam, takie duże, czyli to będzie ten i ten tutaj fragment, tak? W takim razie ja wiem, że x po prostu należy od minus nieskończoności do jedynki. Tu będzie domknięte, bo tutaj mam domknięte, w sensie mam mniejsze bądź równe. Suma i tutaj będziemy mieć od 5 do plus nieskończoności, prawda?
No dobrze. Gdybyśmy sobie mieli na przykład wyznaczyć wierzchołek, to to jest po prostu 3 i 4, prawda? No i tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy sobie na to patrzeć. Trójeczka. Funkcja kwadratowa f jest określona takim wzorem. Mamy pierwsze pytanie jest o współrzędne wierzchołka. No właśnie, to jest postać kanoniczna. Tak, skoro to jest postać kanoniczna, no to wierzchołek to będzie tutaj p równa się 3, tak? A q jest takie, jakie jest, czyli plus 4, czyli 4, więc p jest zawsze odwrotnie, a q jest takie, jakie mamy. I ten minus nie wpływa nam na nic, ani na p, ani na q i tak dalej. Czyli od razu wierzchołek wiemy, że to będzie 3, 4. Ale tu uważajcie, bo widać, że to jest postać kanoniczna, ale na przykład gdybyśmy mieli coś takiego, minus, minus x minus 3 na przykład do kwadratu dać 4, to to nie jest postać kanoniczna. Tak? Tutaj no albo bym sobie to musiała podnieść do kwadratu i tak dalej i do postaci ogólnej doprowadzić i wyliczyć PQ, albo mogłabym sobie zauważyć, że to f od x mogłabym sobie zapisać jako minus. Tutaj ten minus też sobie jeszcze wyłączyć. O. I teraz skorzystać z własności potęgowania, czyli tak naprawdę to od razu będzie równe tyle, no bo ten minus podniesiony do kwadratu i ten nawias minus nam da plus, a nawias nam zostanie. Więc wtedy tutaj tym naszym p to by było minus 3, albo sobie po prostu zauważyć, że wystarczy znaleźć miejsce zerowe tego i p jest właśnie miejscem zerowym z tego nawiasu tutaj. Ale no właśnie, zwracam Wam uwagę, że to musi być taka konkretna postać a razy x minus p do kwadratu dodać q, tak? Zbiór wartości. To już z poprzedniego filmu wiemy, że tutaj ta funkcja będzie miała, znaczy no, ta parabola, czyli wykres tej funkcji, będzie mieć ramiona skierowane do dołu, bo tu mamy to nasze a. A jest równe minus 1. Wierzchołeczek mamy tutaj, więc jej zbiór wartości jest od minus nieskończoności do q, a q jest czwórką, czyli od minus nieskończoności do 4, domknięte. No i maksymalny przedział, w którym funkcja jest rosnąca. No to funkcja rośnie tutaj i rosnąca to patrzymy na x, czyli od minus nieskończoności do p, czyli u nas to będzie od minus nieskończoności do 3 i też domknięte. No akurat się tak zdarzyło, że same AAA. <laughs> No dobrze, mam nadzieję, że to jest jasne. Zadanie numer 4. Funkcja kwadratowa jest określona takim wzorem i jest pytanie o oś symetrii i o zbiór wartości i o maksymalne przedziały, w których funkcja jest rosnąca. No właśnie, to my i do zbioru wartości, i do osi symetrii potrzebujemy wierzchołka, czyli tak naprawdę my tutaj musimy znowu znaleźć wierzchołek. No i co moglibyśmy sobie zauważyć? Możemy to wymnożyć, doprowadzić do postaci ogólnej, tak jak sobie pokazywaliśmy na początku filmu, i później z tej postaci ogólnej wyliczyć P i Q. Tak się da. Ale możemy też bardziej sprytnie sobie do tego podejść. Zauważam, że ja mam tutaj do czynienia z postacią iloczynową.
Z postaci iloczynowej ja mogę wyciągnąć od razu te miejsca zerowe, tak? Czyli tutaj mam miejsce zerowe pierwsze równe 4, a drugie miejsce zerowe to jest minus 6. Jeszcze tu mi w gratisie dali a równe minus 2. No to skoro tak, to ja sobie mogę skorzystać właśnie z tego wzoru, że x1 dodać x2 przez 2, jeżeli to f od x1 i f od x2 są sobie równe, a tutaj są, bo przecież to są miejsca zerowe, więc w szczególności ten wzór działa właśnie dla miejsc zerowych. Czyli tutaj by było 4, dodać minus 6, czyli po prostu minus 6 przez 2, czyli to by było minus 1. A ja wiem, że oś symetrii to jest x równa się p, czyli x równa się minus 1 dla nas, czyli to będzie odpowiedź A. No dobrze, no to zbiór wartości. Do zbioru wartości potrzebujemy Q. No i mógłby ktoś tu powiedzieć, no to co? To teraz i tak muszę doprowadzić to do postaci ogólnej i stąd sobie wyliczyć Q. Tak? No nie. Możecie. Czemu nie? Ale zdecydowanie szybciej będzie, jeśli zauważymy, że oprócz tego wzoru na Q, który jest w tablicach, czyli minus delta przez 4a, ja sobie Q mogę wyliczyć jako f od p. A skoro ja mam p, to mogę podstawić pod ten wzór, bo przecież to jest po prostu wzór funkcji, tak? Czyli tu będę mieć wtedy minus 2 razy x minus 4, czyli minus 1 minus 4 razy x, razy x dodać 6, czyli minus 1 dodać 6. W takim razie to będzie równe minus 2 razy minus 5 razy 5, czyli to jest 50 po prostu, tak? Czyli zbiór wartości. Wiemy, że ta funkcja ma ramiona skierowane do dołu, znaczy no wykres tej funkcji ma ramiona skierowane do dołu, bo a jest równe minus 2, czyli zbiór wartości tej funkcji to będzie od minus nieskończoności do 50 domknięty prawostronnie przedział. No dobrze, no to maksymalne przedziały, w którym funkcja jest rosnąca, no to to też będzie ten pierwszy fragmencik i pamiętajcie monotoniczność dla funkcji kwadratowej do p, czyli maksymalny przedział to będzie minus nieskończoności do p, czyli do minus 1. Też domknięte, jak zrobicie otwarte, no to niestety nie będzie to dobrze, bo to nie będzie maksymalny przedział. No dobrze, kolejne zadanko, przedostatnie już na dzisiaj. Jednym z miejsc zerowych funkcji kwadratowej f jest liczba 5. No dobrze, czyli wiemy, że f od 5 równa się 0. Pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli, czyli to nasze p, jest równa minus 1. Mamy wyznaczyć drugie miejsce zerowe. No to właśnie, możemy sobie skorzystać z tego wzoru. Tak jak mówiłam, on w szczególności będzie działać dla miejsc zerowych. No to ja mam p, że to jest minus 1. Mam pierwsze miejsce zerowe, że to jest 5. Szukam drugiego miejsca zerowego, czyli jakiegoś x2. No i sobie rozwiązuję takie równanie. Czyli minus 2 to będzie 5 dodać x2. Przerzucam sobie, czyli minus 7 równa się x2. Czyli odpowiedź, drugie miejsce zerowe to minus 7.
No dobrze, szósteczka. Pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli będącej wykresem funkcji f jest równa 2, czyli wiemy, że p to jest 2. Wiedząc, że f od 5 równa się 6, mamy policzyć minus 1. To bym powiedziała, że to jest też takie troszkę może delikatnie z gwiazdeczką, chociaż no, może niekoniecznie. Jest ono bardzo podobne do tego poprzedniego. Nas pytają o minus 1, ale co ja sobie mogę zauważyć? Mogę sobie zauważyć, że 5 dodać minus 1 przez 2, czyli jak sobie wezmę te nasze tutaj punkciki, to będzie nic innego jak 4 przez 2, czyli 2, a to jest p, tak? No to z tego mi wynika, że funkcja dla obu tych argumentów musi przyjmować tę samą wartość. Czyli, no ja wiem, że f od 5 to jest 6, więc f od 1 też będzie 6, prawda? Więc z tego od razu mam, że f od minus 1 to też jest 6, a to właśnie wynika z tej osi symetrii. No dobrze, to wszystko w dzisiejszym filmie, czyli dzisiaj głównie skupiliśmy się na zamianie pomiędzy postaciami, postać ogólna, kanoniczna i iloczynowa, no ale też tak naprawdę zobaczyliśmy te postacie w zadaniach, no i na tej osi symetrii. Bardzo ważna rzecz, dość często wykorzystywana, bardzo fajna. Więc przypominam, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, zapraszam Was do grupy na Facebooku, do polubienia fanpage'u na Facebooku, zapraszam Was też na inne moje social media i do oglądania tej serii. A na dzisiaj to tyle. Cześć!